Właśnie wyszłam z uczelni i powiem Wam, że byłam na niej dosłownie półtorej godziny. Mamy dzisiaj zajęcia do dwunastej trzydzieści, co prawda, a ja wyszłam o dziewiątej trzydzieści, ale tak się składa, że skończyłam wcześniej pracę, bo dzisiaj nie było y, Oli, z którą zazwyczaj pracuję w zespole, więc zrobiłam wszystko sama. A jadłospis, który mamy do ułożenia do danego pacjenta, zrobimy po prostu razem na tygodniu i pani nasza się zgodziła, także wyszłam sobie wcześniej. Super, bo nie muszę siedzieć do dwunastej nic nie robiąc. Także wracam, zjem sobie pyszne śniadanko, bo mam jeszcze bajgle, które piekłam ostatnio na tygodniu. Myślę, czy nie wstąpić jeszcze do Lidla po awokado. Zobaczymy. Ale cieszę się bardzo, bo myślałam, że będę musiała zamulać do tej dwunastej trzydzieści, siedząc na telefonie i nic nie robiąc. Więc weekend na uczelni prawie zakończyliśmy, bo jutro mam jeszcze jeden egzamin i jeszcze dzisiaj mam jeden egzamin, tylko że dzisiaj mam w domu online, a jutro muszę jechać na szesnastą pięćdziesiąt tutaj tylko po to, żeby właśnie napisać to zaliczenie. No ale trudno, już zbliżamy się do końca i niedługo będę dietetykiem. Skończyłam właśnie nagrywać dla Was Q and A, taki pogadankowy film bez cięć, także dla mnie to jest trochę dziwne, bo ja często się zacinam i chcę powiedzieć coś od nowa, a zdarzyło mi się to tylko raz i nie będę tego wycinać, no ale kamera mi się wyłączyła. Jeżeli oglądacie teraz tego weekly vloga, to pewnie już oglądaliście to Q and A, także zapraszam na kanał. Teraz będę sobie montować ten film, chociaż w sumie będzie łatwo, bo y, dodam może jakąś muzykę pod tło, nie wiem jak łatwiej się ogląda, jak przyjemniej się ogląda, czy z muzyką, czy bez muzyki. Plus muszę się dzisiaj jeszcze douczyć na egzamin, który właśnie mam jutro, tak jak Wam mówiłam, o, z psychodietetyki. Ciekawy temat. Jak sobie przyglądałam na razie prezentację, to brzmią w sumie tak bardzo intuicyjnie, tak bardzo obvious, że wydaje mi się, że nie trzeba się do tego uczyć. Tak też mi koleżanka powiedziała, która już to zaliczała. Mm, więc wydaje mi się, że na luzie zdam. Zrobię sobie też niedługo obiad, bo jadłam na razie tylko śniadanie i to by było na tyle. Ale jakoś tak dziwnie nie chce mi się jeść, jak jest ciepło. Nie wiem, czy Wy też tak macie, że w lato nie chce Wam się aż tak jeść i najchętniej to byście tylko pili kawę mrożoną, jakieś zimne napoje typu soczki.
Dzisiaj pierwszy raz w życiu, w sensie, że sama, gotuję sobie obiad z mięsem, który nie jest indykiem ani kurczakiem. Pierwszy raz będę gotować coś z mięsem mielonym wołowym. Wieprzowiny w ogóle raczej nie jem, chyba że jadę do kogoś, na przykład do babci i zrobi mielone, ale tak to raczej nie jem wieprzowiny. Jem tylko kurczaka i indyka, plus właśnie czasem, rzadko, ale czasem jem wołowinę, bo lubię, na przykład burgery takiej dobrej jakości wołowiny uwielbiam. No i postanowiłam, że zrobię sobie takie typowe spaghetti z wołowiną, z marchewką, z selerem. Także dzisiaj mnie na to naszła ochota. Kupiłam w Lidlu świeżą wołowinę. Taką opakowaną, nie śmierdzi, więc okej. I zobaczymy, czy mi posmakuje. Resztę sobie zamrożę, bo po co mi tyle. Będę sobie, poporcjuję sobie na takie kawałki i będę sobie dodawać, jak będę miała ochotę właśnie na takie spaghetti. Także zabieram się za robienie i zobaczymy, czy mi posmakuje. Ale sama jestem w szoku, że kupiłam inne mięso niż kurczak i, i indyk. Dobra, wiecie co? To smakuje bardzo dobrze, bo już spróbowałam tego sosu. Pachnie przepięknie. W sumie to są bardzo takie podstawowe rzeczy. Oliwa, seler, troszkę szalotki, marchewka, mięso, przyprawy i makaron kukurydziany. Na wierzch dałam sobie parmezan, także to nie jest jakaś mielonka, chociaż tak wygląda, tylko bardzo dobre danie, składające się z prostych, pełnowartościowych produktów. Dlatego nie wiem, czemu wcześniej tego nie jadłam, skoro jest tak bardzo dobre. Kurczę, nie umiem sobie tego ustawić. Tym bardziej, że mięso czerwone jest naprawdę bardzo zdrowe. A urwę sobie jeszcze bazylii z balkonu. Trzeba korzystać, że się ma bazylię. A zapominam, jak mam zioła na balkonie. Jak tam sobie posadziłam kiedyś miętę albo pietruszkę, to cały czas dodawałam, więc muszę sobie przypomnieć o tym balkonie. Teraz próbujemy tego w całości. Myślę, że będzie bardzo dobre. Mega nie jadłam czerwonego mięsa. Mega, mega dawno nie jadłam czerwonego mięsa. A miałam ostatnio ochotę na takiego prawdziwego burgera, więc dzisiaj mnie właśnie naszła ochota na takie spaghetti typowe. Ekstra, próbujcie. Nie zawsze musicie dawać indyka, mielonego kurczaka. Czasem warto przemycić sobie żelazo w takiej formie, w czer- formie czerwonego mięsa, więc czerpcie inspirację i smacznego.
Właśnie wracam z mojego przedostatniego zaliczenia na uczelni. Dzisiaj była to psychodietetyka i powiem Wam, że dostałam piątkę. Egzamin był bardzo prosty, więc nie spodziewałam się w sumie czegoś innego, chociaż to była też łatwa forma, bo pani wyświetlała nam pytania na, na tym wyświetlaczu i my musieliśmy po prostu pisać odpowiedzi. Także dostałam piątkę, ale stwierdzam, że psychodietetyka to jest kierunek, w którym w sumie mogłabym iść dalej. Bardzo ciekawi mnie temat mm, psychologii podczas zaburzeń odżywiania, kompulsywnego objadania się, anoreksji i ogólnie tego typu sprawy. One są trochę moim zdaniem takie na logikę, yy, ale nie wiem, może ja tak tylko myślę ze względu na to, że przechodziłam zaburzenia odżywiania, ale jest to bardzo ciekawy temat. I wczoraj, gdy powtarzałam sobie właśnie do egzaminu gdzieś tam slajdy, to stwierdziłam, że bardzo ciekawych kwestii można się dowiedzieć, których raczej nie każdy na co dzień gdzieś tam wie. Także lecę do domu odpoczywać, bo dzisiaj randomowo musiałam na siedemnastą pojechać tylko zaliczyć egzamin. Uwielbiam taką pogodę. Idziemy dzisiaj na film do Kinokultura. To są takie seanse, gdzie zapraszani są głównie gdzieś tam ambasadorowie, ale my też mamy bilety zawsze. I tym razem jest to film U Pana Boga jak?
Nie pamiętam.
U Pana Boga coś tam, któraś część U Pana Boga w ogródku i musimy się ubrać. Zawsze byliśmy tam, gdy jest zimno, więc ja zazwyczaj zakładałam jakieś długie spodnie, marynarkę i, i tyle. A teraz nie mam pojęcia, w co się ubrać. Nie wiem, czy chcę zakładać sukienkę, spodnie, nie wiem, jakie miałabym założyć. Także ubierzcie się ze mną. Okej, stwierdziłam, że ubiorę się w jedną z moich stylówek, którą miałam na Sycylii. W sumie nie do końca, bo zmieniłam spódnicę. Mamy taką, jak ona się nazywa? Silikonową? Nie. Yy, no taką gładziutką spódnicę rozciągającą się z poliestru chyba, nie wiem. Ona jest ze Stradivariusa i jest bardzo fajna, dopasowana, długa. Do tego mamy krótką koszulkę, taką y, też bardzo rozciągliwą w tym samym kolorze. I do tego będzie taki sweterek luźny, w razie czego go zdejmę, ale bez niczego tak głupio mi iść na taką wystawną kolację, że tak powiem. Nie wiem, bo tam też będzie poczęstunek. Także y, wyprasuję sobie teraz tą spódnicę i zobaczymy, jak to będzie się prezentować. O kur...
Jej nie można prasować. Zjebałam spódnicę. Zakładamy jednak tą spódnicę, którą miałam w oryginalnej stylówce na Sycylii. Moi drodzy, zaszła totalna zmiana outfitu. Zostawiłam tylko sweterek, ponieważ uznałam, że tamto nie pasuje mi na okoliczność. Także pokażę Wam, co założyłam, bo teraz tutaj nie zobaczycie. Oczywiście ten sweterek, do tego dołożyłam sobie taką opaskę, żeby w jakiś sposób sobie związać włosy. No i taka obcisła sukienka brązowa. Wydaje mi się, że jest ok, także lecimy, bo jedziemy autem, a nie chcę się spóźnić.
Mogłem się oprzeć i pokazać nowego.
To jest w środku z czymś. Słuchajcie, wróciłam właśnie po mojej wyprawie z brwi. Chcę Wam pokazać, co kupiłam przy okazji robienia brwi. W ogóle byłam w tym samym salonie u tej samej dziewczyny, co kiedyś Wam polecałam, jak byłam przed Sycylią. Mam tu tabletki <laughs> antykoncepcyjne, ale to przy okazji kupiłam. Ale pokażę Wam, co kupiłam w Rossmannie, bo y, zajrzałam po jedną rzecz tak naprawdę, a później okazało się, że wszystkie inne rzeczy, które mogą mi się przydać, były na promocji, <laughs> więc kupiłam patyczki do uszu. Patyczki do uszu.
To powiedz, ile zaoszczędziłaś na tych zakupach w Rossmannie.
szesnaście złotych.
<laughs> Girls math.
Do tego ostatnio Wam mówiłam, że testuję płatki owsiane w innej wersji i robię do nich kolejne podejście, więc kupiłam sobie taką granolę z One Day More. Wydaje się bardzo smaczna, salted caramel, więc zobaczymy, jak mi siądzie. Kupiłam lanolinę, ponieważ jest to moja ulubiona rzecz do smarowania ust, a swoją mam na wykończeniu i ledwo co ju, ją już wyciskam, także ekstra. Kolejne rzeczy, o proszę bardzo, moje ulubione takie przylepki, naklejki na wypryski, które gdzieś tam niwelują tego wypryska i jedne są na noc, a drugie są po prostu na dzień chyba, nie wiem, ale jedne są srebrne, takich wcześniej nie widziałam, zazwyczaj miałam czarne, więc wzięłam na testy te srebrne i one również były na promocji. Na promocji były też moje ukochane batoniki, naprawdę uwielbiam je, z dobrej kalorii. To są takie w wersji proteinowej, cały taki batonik ma dziesięć gram białka roślinnego i to jest o smaku słonego karmelu batonik. Jest naprawdę przepyszny i są też w dwóch innych kolorach, niebieskim i zielonym, ale stwierdzam, że ten pomarańczowy o smaku słonego karmelu jest najlepszy. Kupiłam sobie też takiego batonika, on jest jednym z moich ulubionych i w Lidlu ostatnio ich nie widziałam, widziałam tylko te niebieskie, więc wzięłam.
I ostatnia rzecz chyba, pani od brwi poleciła mi takie, yy, takie jak to się nazywa, mm, szczoteczki do brwi. One są ala dentystyczne, ale one mają taką mniejszą szczoteczkę i powiedziała, że lepiej się je wyczesuje, także od razu je kupiłam. A głównym celem mojego dzisiejszego wyjścia poza brwiami było zajrzenie do piekarni Bacon. Bacon, Bacon, niektórzy to mówią, ale wydaje mi się, że to jest bacon po prostu. I tutaj mamy cynamonkę, którą zaraz sobie zjem. No i oczywiście najlepszy chleb z bacon, czyli pszenny na zakwasie cały za osiemnaście złotych. A powiem Wam, że miałam w Bacon kupić w sumie coś innego niż cynamonkę, bo tam była taka sezonowa drożdżówka z rabarbarem i kremem waniliowym. Ale widziałam ostatnio... O nie, krem mi się troszkę zmiażdżył. No dobra, trudno. Ale widziałam ostatnio na TikToku, że wszyscy polecają mm, tą cynamonkę z bacon i mówią, że to jest najlepsza w Warszawie, także będziemy sobie próbować. Trochę mi się tutaj y, odbił krem, także od razu sobie go spróbuję. Mm, ale dobry. Na bazie Filadelfii chyba, bo czuję taki posmak sernikowy. Ale pyszny krem. Dobra, zaraz się w nią wgryzę i Wam pokażę. Jest naprawdę ogromna. Zrobię sobie jeszcze kawkę mrożoną, bo Dominik mi chyba mm, zrobił espresso, tak jak go prosiłam, i włożył do lodówki. Mhm, także robimy sobie kawę mrożoną mm, i zaraz Wam pokażę, jak wygląda ta cała cynamonka. Jestem ciekawa, jak w smaku, bo ona ma jakiś tam kajmak w środku. Przepyszny jest ten napój owsiany do właśnie kaw mrożonych. On jest taki bardziej kremowy, ma tyle samo kalorii, co to, co to zwykłe Alpro Barista. Polecam Wam bardzo, jest przepyszne. Mhm. Przysięgam Wam, że ta cynamonka jest tak ciężka, bo w środku w ogóle ma chyba kajmak, z tego co mi wiadomo. I właśnie widzę, że ma jakąś taką polewę a la toffee, że ja nie mogę się naprawdę jej doczekać. A ten krem na górze jest przepyszny, taki sernikowy. Dobra, jest mega pulchna, patrzcie. Spróbujemy samego ciasta z minimalną ilością właśnie tego kajmaku. Mm. O matko, przepyszna jest. A patrzcie, jak ją rozkrajam, to ona ma tego kajmaku jeszcze więcej. Cudowna.
dziesięć na dziesięć. Jeden z lepszych wypieków w moim życiu, a jadłam najlepszy do tej pory, poza cornetto pistacjowym, w Notting Hill, taką właśnie bułeczkę z ciasta francuskiego z kremem właśnie cheesecake. I to jest prawie tak samo dobre, jak nie nawet tak samo, albo lepiej, przysięgam Wam, zakochałam się. Także jak będziecie w Bacon, to osiemnaście złotych kosztuje taka właśnie cynamonka, ale warto, jest przepyszna, serio. Wróciłam właśnie z porannych zakupów w Lidlu i z paznokci. Swoją drogą zrobiłam tym razem takie trochę dłuższe, baby boomer to się nazywa, czyli takie ombre na, na bazie. Zobaczymy, jak będzie mi się funkcjonow- funkcjonowało, bo tak naprawdę na razie testuję, jakie paznokcie zrobić na wyjazd do Stanów, czy długie, czy krótkie, bo w sumie długiej zazwyczaj nie robię, bo na siłce mi przeszkadzają, ale w sumie teraz na siłce aż tak nie dźwigam, więc wydaje mi się, że długie będą w porządku. Yy, ale dobra, byłam w Lidlu, nagrywałam współpracę, bo dzisiaj nagrywałam tym razem słodki przepis dla nich i robię sobie właśnie śniadanie. Tak bardzo na nie czekam, bo wczoraj kupiłam ten przepiękny chleb od Bacon, więc wymyślimy, jakie kanapki zrobić tym razem właśnie z użyciem tego chleba, bo jest, patrzcie, cudowny. Słuchajcie, właśnie załączyłam swoją pracę do systemu A P D, czyli systemu antyplagiatowego. Moja promotorka, moja pani promotor musi teraz to zatwierdzić i zobaczymy, co dalej. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja jestem pozytywnie nastrojona, że ta praca przejdzie bez problemu, bo sporo nad nią siedziałam i raczej nie powinno być plagiatu. Yy, chociaż nie wiem, Dominikowi dziwne rzeczy zaznaczyło w tym plagiacie, także zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki. Teraz powoli będę się przygotowywać do mm, Do obrony będę musiała się nauczyć iluś tam pytań, chyba sześćdziesiąt pytań jest, także może z moją grupą się jakoś zgadamy, żeby każdy dał odpowiedź do dwóch pytań, bo chyba jest nas po trzydzieści i wtedy nie będzie problemu z szukaniem tego wszystkiego. Więc zostanie sama nauka i trzymajcie za mnie kciuki, żeby praca przeszła bez problemu, a po drugie, żeby moja obrona nie wypadła w dzień, kiedy jedziemy na euro, <laughs> bo w tym czasie gdzieś tam, kiedy są obrony, jedziemy na euro z Dominikiem. Na w sumie trzy dni nas nie będzie, z czego dwa dni to weekend, więc są możliwe trzy dni, w których są obrony, ale jest to dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że będzie to inny dzień. Powtórzę się, trzymajcie za mnie kciuki, a ja lecę się szykować, bo zaraz idziemy z Dominikiem do restauracji, która zaprosiła mnie na kolację, więc będziemy sobie testować jakieś fajne, ciekawe rzeczy. Zobaczę zaraz, co mają w menu, bo jeszcze nie wiem, na co się zdecyduję, ale widziałam, że jest sushi, więc ekstra. Sushi w tempurze jest, więc na pewno wezmę. Na pewno pokażę Wam, co tam ciekawego można dostać i czy w ogóle polecam. Także widzimy się później.
Lemoniadę dziesięć minut. Mogę większe miseczki jakby.
O, to jest dobre.